Witamy Państwa bardzo serdecznie po zakończonym meczu numer 3 podczas eliminacji UEFA Regions Cup. Wygrywamy i to okazale, jak Państwo widzą za naszymi plecami. A skoro mecz się zakończył, to czas na pomeczowe wywiady. Witam, panie trenerze.
Witam serdecznie.
Oczywiście ze mną jest trener Grzegorz Borowy, więc panie trenerze, bardzo proszę o komentarz pomeczowy.
No uśmiech pojawia się na twarzy przede wszystkim, bo wygrywamy dzisiejszy mecz w takim stosunku, jak widzimy z tyłu. Wygrywamy cały turniej. Jestem dumny z tej drużyny, jestem szczęśliwy, bo to, co sobie założyliśmy gdzieś przed turniejem, gdzieś na zgrupowaniach, a zresztą też i we wcześniejszych turniejach jeszcze rangi polskiej, czyli na eliminacjach i na Mistrzostwach Polski, no nasza gra się obroniła. Atak pozycyjny, to co gdzieś tutaj nie jest popularne mocno jeszcze dość w Polsce, a my tutaj potrafiliśmy utrzymywać się przy piłce w stosunku, nie wiem, 70-80% czasami nawet co do przeciwnika, no to z tego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Też można powiedzieć, że przez cały turniej straciliśmy zaledwie dwie bramki. Dzisiaj wahaliśmy się tak, czy uda się też utrzymać zero z tyłu i trenerze udało się.
No tak, to jest ważne, bo cały zespół na to pracuje, tak jak już poprzednio mówiłem. Cieszymy się również z tego. No ale to był efekt realizacji założeń przede wszystkim całego zespołu i z tego jesteśmy zadowoleni.
Dzisiaj dużą rolę odegrał także Paweł Słonecki, który wyszedł w podstawowej jedenastce. Jako kapitan, można powiedzieć, w swoim naturalnym środowisku dał mega pozytywny impuls.
No to tak, każdy tutaj dał pozytywny impuls. Jak i Paweł, jak i reszta drużyny. Znowu zmiany też dużo dały. No jesteśmy zadowoleni. Cały zespół tutaj pracuje na ten wynik. Sztab szkoleniowy. No zresztą chciałbym tutaj, korzystając z okazji, na początek podziękować przede wszystkim Polskiemu Związku Piłki Nożnej za to, jak jesteśmy ubrani, za całokształt, za opiekę. Później przechodząc dalej do Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, no koordynacja, organizacja też tutaj na bardzo profesjonalnym poziomie. Wielka pomoc dla drużyny, chłopcy czuli się tutaj jak zawodowcy i z tego się cieszymy. Przechodząc dalej, chciałbym podziękować zarządcom klubów, z których chłopcy tutaj przyjechali i przede wszystkim też trenerom. Sam jestem trenerem klubowym i wiem pewnie, z czym to się wiązało. Cała kolejka została przełożona, treningi gdzieś w mniejszych ilościach, ale nikt tutaj nie robił mniejszych czy większych jakichś tam problemów. Za to wielkie, wielkie podziękowanie jako trener i jako tutaj, jako sztab, że mogliśmy z tych chłopaków skorzystać. Szkoda, że się nie obyło bez kontuzji, bo wracamy z dwoma rannymi do Polski. Otoczymy ich zasadną opieką, dlatego Dlatego z tego miejsca chciałem podziękować tym osobom, które tutaj pomagały.
Tak, a też już przenosząc się jeszcze chwilę do tego spotkania, można powiedzieć, że do momentu, kiedy Łotysze nie stracili drugiej bramki za sprawą naszej bardzo dobrej skuteczności, to oni ciągle pokazywali swoje walory i to trzeba uzasadnić. To była 82 minuta. Wynik kończy się na 5-0. Tak naprawdę po tym momencie, w tej 82 minucie, jakby Łotysze przestali grać, nasi się nakręcili.
No to zespołu łotewskiemu nie można gdzieś tutaj zabrać tych cech wolicjonalnych. Na tyle, ile mogli, to nam przeszkadzali, na tyle, ile mogli, to pracowali w defensywie, na tyle, ile mogli, podwajali, asekurowali się, dlatego nam było dziś ciężej. Ale no to tak w tych meczach bywa, że jak strzelisz tą drugą, trzecią bramkę, no to zespół już podupada, tak jak mówiłem, mentalnie, policjonalnie, ale też no nie ma co się oszukiwać, nie da się biegać przez 3/4 meczu bez piłki i przesuwać. No my ich do tego zmusiliśmy swoją grą.
11 goli strzelonych podczas tego turnieju, żadnego meczu, nawet nie zremisowanego, czyli wszystkie wygrane, no trenerze, wyśmienite statystyki, to nas stawia w gronie faworytów do triumfu podczas Euro 2023 i trzeba to jasno powiedzieć.
No tak, bo bronimy puchar, bronimy, jesteśmy zwycięzcami poprzedniej edycji. No i na pewno tak nas postrzegają te wyniki, które pokazane tutaj na Łotwie i ta gra też idzie ku temu, ale nie wybiegałbym tak daleko w przyszłość, bo tu nas dzieli o 10 miesięcy, no będziemy grali w czerwcu, to jest naprawdę sporo czasu. No i tutaj wysyłam sygnał do wszystkich tych osób, które były powoływane na eliminację i były na Mistrzostwach Polski, bo ta kadra też się zmieniała, nie ma co tego ukrywać. A i też są jeszcze osoby gdzieś w dalszych postrzeganiach, że tutaj wszystko jest do ogrania, można się znaleźć w tej kadrze i w czerwcu można pojechać znowu na fajny turniej. Jeszcze lepiej chyba będzie on zorganizowany z tego doświadczenia, jak wiem. No fajna przygoda przed nami, z tego jesteśmy zadowoleni.
Tak więc, drodzy Państwo, jedna przygoda będzie trwać, druga właśnie dzisiaj się zakończyła. Bardzo serdecznie dziękuję trenerze, do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i dziękuję wszystkim, którzy trzymali kciuki i oglądali nas na boiskach w Łotwie.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa ponownie, tym razem drugi gość. Gość tutaj można powiedzieć nazywany gospodarzem, czyli Paul Dąbrowski. Hello.
Hey.
How rate this match?
It was hard. You were a good team, so we had to run a lot. We had to play in defense most of the time. We didn't. We had a good first half. Didn't take most of our chances, and then second half, kind of, yeah, not too good.
And your opinion in the tournament?
It's nice. It's interesting. It's I never played for Latvia before. I never played against Poland, Slovakia, stuff like that. So yeah, it's interesting. It's nice to have this experience. Yeah.
Thank you.
Thank you.